Witam Was bardzo serdecznie, Shadow z tej strony. Po drobnej przerwie, gdyż jak pewnie zauważyliście, tydzień temu nie było filmu. Wynikało to głównie z jednej rzeczy. Otóż dosyć paskudnie się pochorowałem i byłem przez ponad tydzień przykuty do łóżka, więc wybaczcie, ale zwyczajnie nie miałem siły, żeby nagrywać materiał, mimo że miałem z czego. Także drobna luka w ciągłości fabularnej, ale dzisiaj przychodzę, jak można się spodziewać po miniaturce, z tym oto cudnym, żółtym Pika Grubasem, e, różnie nazywanym mm, oczywiście Pikachu V Max. E, niektórzy twierdzą, że to Chonkachu, e, Grubchu, różnie, różnie już słyszałem, e, jak go określano. Także dzisiaj zajmiemy się unboxingiem tego cudnego mm, produktu, kolejnego z Crown Zenith i zobaczymy, co jest w środku. Przyznam, że w ogóle jest to bardzo ładne pudełko, o ile ja, ja, ja nie lubię zbierać jakby samych w sobie e, pudełek kolekcjonerskich, tak to jest nad wyraz ładne i dobrze e, wykonane, muszę przyznać, także aż nieco żal mi je rozklejać, ale no cóż, nie ukrywam, że boostery w środku są niebywale mm, kuszące, bo to w końcu Crown Zenith i naprawdę długo czekałem, żeby znowu móc coś e, otworzyć z tego e, dodatku, gdyż jestem po prostu w niebo wzięty, mm, widząc e, boostery. E, I teraz tak, trzeba się by dostać do tych... O, trzeba by się dostać do tych dwóch kart promo. Nie ma co. No, halo, jest. Cyk. Tutaj jest kodzik oraz dwie e, promki. Będę miał lekki problem, żeby dobrze Wam je zaprezentować, gdyż tym razem musiałem bardzo wysoko podwiesić e, kamerę. Jaki cudny jest ten Pikachu V Max, ale jeszcze cudniejszy, mam wrażenie, jest ten Pikachu V. Przez chwilę myślałem, że ma totalnie obciętą ramkę z lewej strony, ale nie, to grafika tak wychodzi poza tą ramkę. E, cudne są te karty, naprawdę. Kodzik leci na bok do mnie, plastik do wywalenia. Tutaj mamy wersję Jumbo Pikachu V Max. Pozwolę sobie go odłożyć na razie na tył. Oraz mamy pięć boosterków. Zimniutkie, bo prosto z paczkomatu.
Paczkomat mnie dzisiaj bardzo w ogóle oszukał, bo włożył mi paczkę chyba koło dwudziestej, a jutro, czyli dzisiaj, jak widzicie ten film, to ja już jestem w Warszawie w oczekiwaniu na konwent Zjawa trzynaście, także domyślcie się, że no w tym wypadku montaż filmu był na wariackich papierach, że tak to określę. Aha, dobra. Coś z tego mm, będzie. Boosterów jest mało, bo tylko e, pięć, więc polecimy sobie e, klasycznie z przekładaniem. Ognista Energia, Rescue Carrier, Salazzle, Carnivine, Cherubi, Exeggcute, Energy Retrieval, Emolga, Luvdisc, Reversem jest Luxray, więc nic ciekawego. I Heliolisk jest rzadką kartą. Jeden booster do grobu, nic ciekawego. Zobaczymy, co poleci dalej. Oczywiście, jak to ostatnio e, mam problemy z otwieraniem boosterów. Zobaczymy, może tym razem coś ciekawego. Raz, dwa, trzy, cztery. I lecimy. Psychiczna Energia, Lunatone, Rescue Carrier, Salazzle, Pawniard, Tangela z Raspberry, Baltoy, Galeriański Miał, Uśmiechnięty Wailmer. Mamy Ditto, mamy tego cudnego, pięknego Ditto. Jak ja się cieszę, bardzo chciałem tą kartę. I ostatnią kartą jest Zamazenta. Już tą Zamazentę mieliśmy. To jest akurat e, ważna rzecz, że już tą kartę z Zamazentą mieliśmy, bo jak wspominał u siebie Dominik, e, na omówieniu, Zamazenta może być bardzo ciekawym e, dodatkiem do deku z Lost Zone'em. Także chociaż ja się z Lost Zone'a wycofałem niestety trochę z głupoty, bo sprzedałem swoje Scoop Up nety, a one trochę warte są. A sprzedałem je, bo wiedziałem, że zbliża się rotacja, tylko że to było dosłownie tydzień, czy nawet mniej przed ogłoszeniem, że no rotacja jest, ale dopiero no na początku kwietnia tak naprawdę. Ja to sprzedałem już w grudniu, więc no tak. V-Star Marker, Rescue Carrier, Bisharp, to już chyba trzeci Rescue Carrier, Graveler, Koffing, Oddish, Salandit, Energy Search, Grubbin, Mamy Pikachu z dziewięciokartowej mozaiki. Także Pikachu Box przynosi nam kolejnego Pikachu. I mamy jako rzadką kartę Holo Raihana z podpisem. Przyznam, że jestem na ten moment bardzo zadowolony. Zostały nam jeszcze dwa boosterki. Zobaczymy, co one nam takiego e, przyniosą. Okej. Okay. Okej. Kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Walcząca energia. Graveler, Rare Candy, Luxio, Switch, Exeggcute, Love Disc, Yanma, Emolga, jeszcze jedna Emolga i Zeraora. To mamy na razie dwa dwa, dwa dead boosterki i jeden i dwa przyzwoite. Zobaczymy, czy procent zwycięstwa będzie troszeczkę powyżej pięćdziesięciu procent, czy jednak spadniemy poniżej, biorąc pod uwagę pięć boosterów. Dobra. Energia, Digging Duo, Graveler, Pokémon Catcher, Yungoos, Cherubi, Exeggcute, Energy Retrieval, Emolga, czy to już będzie tu? Tak! Manaphy. Mamy Manaphiego i rzadką kartą jest Hatterene. No to w tym wypadku muszę przyznać, że jestem naprawdę zadowolony. trzy na pięć boosterów. Obawiam się, że będzie o wiele gorzej, chociaż nie mamy też tak naprawdę żadnego z tych rzadkich hitów z Galarian Gallery. Niemniej mamy pięknego Manaphiego, wspaniałego e, Ditto bez krzty myśli oraz Pikachu. Także ja jestem zadowolony. To w zasadzie e, prawie wszystko, bo zapomniałem powiedzieć na samym początku, więc mówię to teraz z rozpędu. E, przepraszam, jakby człowiek kiedy się śpieszy, bo jest zmęczony, a chce się jeszcze spakować na jutrzejszy wyjazd, to mm, zapomina o takich rzeczach. Ten film oczywiście możecie obejrzeć w dniu premiery boksa dzięki pokemarket kropka p l, który w całej swojej wspaniałości pozwolił mi go no właśnie dostać dzień wcześniej, żebyście mogli to e, obejrzeć. Także jeszcze raz dzięki. Dziękuję także Wam za obejrzenie tego materiału i co? Do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że tym razem już bez żadnej przerwy, czyli w kolejnym tygodniu. Do zobaczenia i cześć.